Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony ja i dzisiaj jesteśmy w Simsach. Odbieramy prezenty, bo jeszcze ani razu dzisiaj nie byłam. Halo. Czy ta gra musi się zawsze zacinać na początku? Ja w tą grę kiedyś nie wytrzymam, no po prostu nie wytrzymam. Czekajcie. Nie, bo głębi się telefon. Czekajcie, zatrzymam na chwilę. Dobra, już powinna działać. No. Wyszłam. <gasps> Nasz synek ma urodziny. No wiem, że i jest kolejny turniej przysmaków. Jestem bardzo zadowolona z tego powodu. Jeju! Synuś! Patrzcie, ile mam pieniążków. Pieniędzy, bo wydałam tutaj i kupiłam drugą. To już mówiłam chyba. Halo. O, już się zadziałało. Tutaj wiem, kariera tajnego agenta, ale my tej kariery nie chcemy. Kupiłam mu zabawki tutaj. Rany, synuś, mama, podejdź tutaj. Już podchodź. No dobra, tata już podeszedł. <laughs> Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Mama, podejdź tu mi, proszę. Stój, tata. Czemu ty zawsze musisz gdzieś odchodzić? Kliknij urodziny i robimy urodziny, bo ja... Jej, zróbmy to. Synek! O Jezus! Tata! Jaki on słodziak! Przytul synka. Już. Nie wchodziłam dzisiaj ani razu na Simsy, więc fajnie. Przepraszam was za jakiekolwiek odgłosy w tle. Tata przytulił. Ma włoski po mamusi, teraz to odkryłam. Dobra, metamorfozę mu robimy. W 100%, bo mi tutaj te włosy nie pasują. Wiem, że bardzo, ale mi te włosy za nic po prostu nie pasują. Jakieś włosy są te. A ile w ogóle te włosy lokowane kosztują? Jak zwykle się to włącza. Zaczekaj. Poczekam sobie, wiesz? No. Jeju, jakie one są drogie. Na pewno nie. Na pewno nie. Więc które by tu mu wybrać? Nie, w schowku.
Dobra, damy mu jakieś włoski. Na pewno nie te. Ale zrobię mu tą metamorfozę, bo jak będzie mi się tak gra zacinała, to nigdy mu tej metamorfozy nie zrobię. Takie włoski. Czy takie? O, temu damy, bo tych tak słodziutko wygląda. Te możesz mieć. Blond po mamusi. Jeśli chodzi o jakąkolwiek bluzeczkę. Ile kosztuje? Nie, no na pewno bluzki nie kupię nowej. Jeju. Dobra, będziesz miał w takim, no niestety. Ja chyba malutki dawałam pieluszkę, z tego co pamiętam. No więc temu też damy pieluszkę. I mogą być... Czekajcie, a sprawdźmy jeszcze. O, są żółte, to będzie miał do koloru. Fajnie. Zatwierdzamy metamorfozę. Ile to kosztuje? Okej. Słodziak z ciebie. Tylko mam nadzieję, że Monia ma też pieluszkę. Ma pieluszkę, tak, dobrze. Obydwoje mamy tutaj, więc tak, tata zrobi z synkiem, synusiem, a mama z córunią. Prawdziwe ziółko. I posłuchajcie mnie, kochani, brakuje tylko jednej subskrypcji do 20 subskrypcji. I naprawdę jestem tak zszokowana, że wam się udało tyle dobić, bo brakowało chyba z 4 albo i nawet więcej. A zostało tylko jedno, więc dawajcie, tylko jedna osoba musi mi tutaj zasubskrybować ten kanał. Będę tak szczęśliwa, że nie wiem, co ja zrobię. Naprawdę, no. Jestem taka zadowolona, że brak mi słów. Normalnie brak mi słów. A skoro tutaj nasze dzieciaki, znaczy nasz synek Michał miał urodziny, to czas na kolejne dziecko. Jeju, ja się tak boję, że ja po prostu nie potrafię wyrazić moich emocji. O, Michałek jest taki słodki. No i jak zwykle nie mogło zabraknąć niespodziewanego wyboru. Z chęcią pomogę Ci w odnawianiu domu. Wiem, że doprowadzenie go do tego stanu kosztowało Cię wiele wysiłku, ale myślę, że może być jeszcze piękniejszy. Zabierzmy się za ten dom. Kurde, chciałabym wam dać to za 250 simoleonów, ale mnie nie stać.
Poczekajcie chwilę. Jak zwykle wtedy, kiedy muszę nagrywać, to musi mi się drzeć. Mój braciszek ukochany. Niestety jest sobota. Niestety nie poszedł do przedszkola. Jak zwykle. Dobra, jeszcze tutaj tatuś sobie odpocznie. A mamusia, bo Julią jeszcze nic nie robiliśmy, zrobi z córunią. Się tak cieszę. Ja się boję, że teraz będzie chłopiec albo dziewczynka. No ja po prostu... Nie, no ja nie wytrzymam. Tak się stresuję. Ja chcę dziewczynkę. Już mam dla niej imię wybrane. Naprawdę, ja chcę dziewczynkę. Piszcie propozycje na imiona. Wiem, że już to w innym odcinku mówiłam, ale jeszcze raz, bo niedługo będzie pewnie kolejne pokolenie za dwa poziomy, niedługo za jeden. Zależy, w jakim czasie mi się to wbije. Więc jestem taka szczęśliwa. Jest, skończyliśmy. Dobra. I tata kliknie. Miej dziecko z Julią. A, ja się tak cieszę. Halo, przyspieszajcie mi to. O nie, teraz ten wielki czas. Jest to dziewczynka! Rany boskie! Serce mi bije. Agnieszka, na pewno. Moja mama ma na imię Agnieszka. Ja już mam imię wybrane. Przykro mi bardzo. Alicja będzie miała na imię. Alicja Nowak. Okej, Alicja Nowak. Gotowe. O nie, teraz inna mi rzecz nie pasuje tutaj. W tej kołysce. Od razu ją zmieniam. Czekaj, no. Chłopie, możesz mi się przesunąć, bo teraz nie będę mogła koloru zmienić. No, dziękuję bardzo. Jestem ci wdzięczna, Filip. Na różowo. Mamy dwie dziewczyny w tym domu. Jej, jestem taka szczęśliwa. Mamusia zrobi, bo to kolejna mamusi córenia. Rób tą pociechę, mama. Moja ulubiona córunia. Zmień tą cuchnącą pieluszkę. <laughs> Jestem taka szczęśliwa. Nie, nie dziękuję, już nie będę nic kupowała. Mamy trójkę dzieci i tyle będziemy mieli dzieci, bo oni jeszcze muszą dorosnąć. A jeszcze dużo rzeczy im zostało, więc... I na pewno się dzisiaj jeszcze zajmiemy tym konkursem. Dzisiejszy odcinek będzie w miarę krótki, w miarę długi. Postaram się, żeby był normalny. Tylko mam nadzieję, żeby mi się nie skasował. Błagam, bo to po prostu się załamę nerwowo. Załamnę się. Wtedy to ja już zwariuję normalnie. Nie wytrzymam tego. Kończ już to. Masz iść jeszcze na wyzwanie. Cię pośpiesz. Chcę dzisiaj jeszcze coś kupić tego. Pokażę wam, co mi się najbardziej podoba z tych teraz nowych rzeczy. Co bym najbardziej po prostu chciała, bez czego nie mogę żyć normalnie. Jejku. Z tego, co ja widzimy, taką bardziej skórę po tacie, ale okej. <clears throat> Fajnie właśnie. Stąd bym najbardziej chciała po prostu tą sukienkę. To jest moje najskrytsze marzenie. Błagam o to, po prostu błagam. A z tych rzeczy chciałabym strój ogrodniczy. Naprawdę, ja go bardzo chcę. Najbardziej stroje. Dobra, idź ty, kobito. Ty idź mi na wyzwanie już robić. Możesz dwie próby zrobić, ale na razie chyba zrobimy jedną. Ja się tak denerwuję, że mi to znowu nie wyjdzie. Już robiłam 3 próby i nie wyszło. Za dużo to ja nie zdobyłam. Okej, nic nie widziałam. Z Aleksem robisz. Ile to jest wyzwań? Błagam, nie 10. 7. Dobra, może nam wyjdzie. Postarasz się. Babeczki o różowym lukrze. Dobra. A z babą robisz? To świetnie. Mi to w ogóle nie przeszkadza. Rób to. Tylko jakby ci teraz nie wyszło, to ja bym się chyba załamnała nerwowo. Po prostu ja bym rzuciła telefonem w ścianę i poszła sobie. Okej, kolejne babeczki. Nie wiem, czy ci ryzykować. Ile tu dostaniesz? 6. Tu. 14. Tu. A to jest coś innego. To rób to za szóstkę, bo nie opłaca ci się 14 wydawać. Po co? Błagam. Jest, wyszło ci to. W końcu ci wyszło. Się tak stresuję. Ja po prostu mi się ręce trzęsą od tego. Placek z jagodami.
Ile możesz dostać kasy? O, 250 się nie opłaca, kompletnie nie. Tu możesz dostać 6, a tu możesz dostać 14. Ile masz? No to zrób sobie to za 14 jednak. To się bardziej opłaca. Ja tego nie biorę za 250, bo to są marne dla mnie pieniążki. Ja wolę 2000, no błagam was ludzie. Kiedyś było za 8 2000. Nie, się stresuję. Aż mi się gorąco robi. Po prostu gorąco mi się robi. A i widzicie, że tutaj nasz Filip jest w nowym stroju. Od Easy'ego znowu dla faceta, no. Mam jakiegoś pecha z tym. O, 4. Tu możesz dostać 8. Aha, no to na pewno nie. To też nie. Bardziej się opłaca to. A nie tamto. I zrobisz sobie dwa takie. Albo może... Nie, dwa takie zrobisz sobie chyba. Bo się więcej nie opłaca. A powinnaś to już zrobić, bo wcześniej to robiłaś, kochana. No halo, możesz tutaj podejść i zrobić to. O, ale fart! Jezu, ja po prostu... Ja się trzęsę. Trzęsę się. Ile ci zostało? 3! A, nie uda ci się, nie uda. Ciasto nie, ono jest trudne. Ono jest trudne. 18, dobra. No na pewno. Zrób to za 18. I nie gadaj nic. Jeszcze ci dam chyba za dwójkę, żeby być pewnym. O, Izabela na emeryturze? Co? Ty już na emeryturze, Izabela? O, ale fajnie. Nie no, serio, zamurowało mnie. Dobra, klikaj jeszcze to. I tyle, bo reszta musi ci zostać na kolejne, wiesz o tym? Kobieto, to jeszcze masz inne dwa wyzwania. Błagam. Jest. Nie no, serio, ja już się tak podekscytuję, że mi to wyjdzie. Ile ty tam masz? Ile ty możesz zdobyć już? Bo jak coś to zrezygnuję. O, dużo już. Dawaj, nie będziesz mi tam zrezygnowywała. Rób mi to. To ci wyjdzie. Czekaj, za ile? Za 4. Za 5. Za 2. No to rób to. To ci się bardziej opłaca. Widać, że kasy mi tutaj nie dają, więc spoko. Przeżyjemy bidaki z nasze, ale dobra. Chciałabym to kliknąć, ale się tak mega stresuję, że to nie wyjdzie jednak. A nie, to na pewno nie to. Mogę jeszcze to zrobić. I tyle, bo reszta musi być na kolejne, naprawdę. Nie, ja się drapię. Serio, ja się drapię. Nie?
Ludzie, wiem, że mi to nie wyjdzie. Mówiłam. Serio, co ja zrobiłam? Jaka jestem głupia. Ile musiałabym zapłacić? 100 chyba ich pogięło. Opuszczaj to wyzwanie. Nie ma takiej opcji. No dobra, a chociaż nas stać? Mhm. Na pewno nas stać. Dobra, wracamy do domu. Ja już się wkurzyłam. I to naprawdę. A i chciałam się jeszcze was wszystkich tam zapytać, czy chcecie, żebym zrobiła serię z... Znaczy nie serię, znaczy czy chcecie, żebym zrobiła odcinek z Back to School? No nie wiem, wtedy kiedy pojadę po zakupy szkolne, bo jeszcze ich nie kupiłam. Czy chcecie, żebym zrobiła, bo ja się zastanawiam ciągle. No i nie wiem. I w sumie wiem, którym akcentem skończymy. Nakarm Monikę. Nakarm Michała. Dobra, i tutaj pokażę wam jeszcze ich na koniec. Dwóch jak sobie jedzą. No są takie słodziaki z tych dwóch bobasiów. Dobra, więc kończymy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subskrybujcie ten kanał. Błagam was, żeby być na bieżąco. A więc do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pa! Aha, nie to. <laughs> Pa!